Cześć, witajcie z tej strony N czterdzieści. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie przesyłkę od Damiana B. Tak jak mówiłem wczoraj, nagrywałem filmik, to dzisiaj nagrywam następny. Otwieramy przesyłkę od Damiana B. Co my tutaj znajdziemy? Jeszcze coś? Tak, jeszcze coś. List. Hej, to ja, Damian. W zamian chcę, żebyś wysłał mi coś z F C Barcelony, na przykład karty lub zdjęcia, bo ja jestem fanem. Co on tu napisał? Klubu. Tego klubu. Dobrze. No i przejdźmy do rzeczy. Co mamy? Wymiana. Tutaj niepodpisanej Gormiti. Zaczynamy od Gormiti. Aha, bo ja mam figurki takie tych Gormiti. Mam tak szkalupnik gwieździsty. Tutaj mamy opis, moc, zwinność, horn leśny róg, diamantes, rondor podniebne ostrze i Xiron język ognia. Tak te karty z tyłu wyglądają. Teraz czekajcie. Co mamy? Mamy tu, może tutaj to niepodpisane sobie otworzymy. A, to są naklejki z Ekstraklasy tego roku, tylko mam trochę tych naklejek już, ale mało. Kamil Wilczek z Piasta Gliwice, Tomasz Hołota z Śląska Wrocław, Robert Jeż z Górnika Zabrze, Świeciak Mateusz Mak z G K S-u Bełchatów i tutaj mamy drużynę Piasta Gliwice. Jeszcze mamy tutaj dwie rzeczy. Wymiana i niespodzianka. Niespodzianka na koniec. Wymiana, a wymianą jest z Bundesligi coś, widzicie, jest to Philipp Lahm, karta Club, Club Store. I no, oczywiście ja miałem tą kartę, ale się wymieniłem i chciałem go jeszcze raz zamówić. I ostatnia rzecz to niespodzianka. A, to takie coś. Misiek z piłką nożną, ale super. Cii, robi przewrotkę. Cii. <laughs> To była przesyłka od Damiana B, tak? Tak, Damiana B. No, dzięki za tą przesyłkę. Wysłałeś mi tyle rzeczy. O tyle rzeczy, o tyle rzeczy mi wysłałeś. No, troszkę mało, ale niech będzie. O. No dobrze, mam nadzieję, że unboxing tej przesyłki Wam się podobał.
Na, y, oczywiście, że miał wcześniej, oczywiście o wiele wcześniej, dwa filmiki wcześniej, miał być konkurs, ale po prostu nie miałem czasu nagrać i nie miałem czasu tego nagrać. No i po prostu konkurs może zrobię kiedy indziej. Więc no, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Cześć!